Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata. Dzień dobry, witam serdecznie ponownie z Karpacza w trakcie konferencji WallStreet. Moim Państwa gościem tym razem spółka Scanway, a konkretnie prezes zarządu tejże spółki Jędrzej Kowalewski, znany już z anteny telewizji biznesowej. Witam serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Cześć. Jędrzej, ostatnio rozmawialiśmy na antenie, no i cieszyliśmy się, lecimy w kosmos, nasza polska misja. Tutaj oczywiście dużo za sprawą i Kreotechu i waszej współpracy z Kreotechem. Zastanawialiśmy się kiedy, kiedy, kiedy. O tym może później, bo są newsy ze Scanwaya i też rozmawialiśmy odnośnie naszych europejskich startów Ariane sześć.
Mhm. Tak jest.
I no właśnie, kiedy, kiedy leci nasza europejska rakieta?
Tak jest. Niedawno na kongresie w Berlinie E S A ogłosiła, kiedy leci Ariane sześć, leci dziewiątego lipca. Jest to data świeżo ogłoszona. Oczywiście zawsze jeszcze może ulec zmianie, natomiast wszystko wygląda na to, że nasze dwie kamery, które są na pokładzie tej rakiety, które będą bardzo ważnym składnikiem, który sprawdzi, czy rakieta i jej pewne komponenty związane właśnie z osłoną ładunków poprawnie się otworzą, poprawnie przejdą ten test bojowy pierwszej, największej rakiety Ariane sześć, największej europejskiej. No i mamy nadzieję, że wszystko zadziała prawidłowo, więc gorący okres wystrzeleń z produktów Scanwaya przed nami.
To właśnie, to jest w ogóle ciekawa, ciekawa rzecz, że e, obserwuje się, czy wszystko jest dobrze w trakcie odpalania innych rzeczy.
Tak.
Więc to jest zupełnie inna technologia. My trochę o tym rozmawialiśmy na antenie ostatnio, kiedy wspominałeś, że, że faktycznie ten projekt jest nietypowy względem klasycznych, no bo to nie jest projekt związany z obrazowaniem Ziemi, to jest obserwowanie pracy innych podzespołów, innych komponentów na, na rakiecie.
Mhm. Tak jest. No to jest dokładnie zgodne z tym, co już mówiliśmy od, od ładnych paru lat, że warto wejść w ogóle w segment kamer, które będą robiły coś więcej niż tylko obserwowanie Ziemi, aczkolwiek te kamery do obserwowania Ziemi są też bardzo fajnym segmentem satelitarnym. Kamery ostatnio widzieliśmy na pokładzie Starshipa. Kto oglądał start Starshipa, to widział wspaniałe ujęcia, dosłownie na żywo wręcz, jak przepalają się niektóre elementy podczas wchodzenia w atmosferę, co oczywiście nie było zamierzone ze strony SpaceX, ale no, sam streaming tego na żywo podczas wchodzenia w atmosferę to jest coś, czego jeszcze ludzkość nie widziała. No i takie kamery właśnie są potrzebne nam, tak? Potrzebne są składniki, które obrazują, sprawdzają, w jaki sposób nowe technologie, które wysyłamy w kosmos, w jaki sposób one tam działają, czy wszystko jest ok, czy wszystko jest zgodnie z założeniami.
To często też są systemy, które mogą wykonywać pewne obliczenia autonomicznie, mogą stwierdzić, że jest jakiś problem lub nie ma problemu, przesłać tylko informację zwrotną uproszczoną, niekoniecznie cały streaming całego obrazowania. No, do Ariane sześć okazuje, zdecydowano się też na taki składnik, który będzie mógł dodatkowo sprawdzić, co tam się wydarzyło. Cieszę się, że jesteśmy firmą, która to zrobi właśnie dla tej misji.
Czy może się okazać tak, że najpierw Ariane sześć poleci, zanim e, przez nas wszystkich oczekiwany nasz polski satelita?
No, wiemy tylko tyle, że Ariane sześć leci na pewno dziewiątego lipca, a kiedy jest dokładna data startu Eagle Eye'a, tego jeszcze nie wiadomo. Więc może się tak zdarzyć oczywiście, że nastąpi roszada, tak? To znaczy wcześniej myśleliśmy, że najpierw poleci Eagle Eye, potem poleci Ariane. No może się to zamienić miejscami, no ale to nie zmienia faktu, że oba te wydarzenia będziemy na pewno chcieli relacjonować.
To było, to byłoby ciekawe, jakby była Europa przed Stanami chociaż raz <laughs> w tym wyścigu.
No to tak można powiedzieć, że...
Nikt się oczywiście z nikim nie ściga. No my z naszej polskiej perspektywy możemy to odbierać jako kto będzie pierwszy, no bo faktycznie hype wokół Eagle Eye'a jest spory i wszyscy oczekują, że no najpierw tam Eagle Eye będzie, także
No. Mhm. No, ale dodajmy do tego, że SpaceX w zasadzie w tym roku to praktycznie niemalże co trzy dni czymś leci, więc to, że akurat z, z Falcon dziewięć w misji Transporter nie poleci do, dokładnie przed Ariane sześć, no to to jest tylko i wyłącznie jedna z rakiet SpaceXa. Natomiast, no, tak jak powiedziałeś, hype na Eagle Eye jest duży, ale jest uzasadniony. Dlatego, że to jest misja po pierwsze największa w historii Polski. Wchodzimy w zupełnie nowy obszar jako Polska. Creotech testuje niezwykle ważny element, który jest istotny w ogóle dla bezpieczeństwa Polski, bo jeśli będziemy potrafili robić własne satelity na własnych basach, to w tym momencie wchodzimy do zupełnie innej ligi, a Scanway, robiąc teleskopy właśnie o tak dużym rozmiarze, który w, tym, w tej misji zostanie sprawdzony, to też wchodzi do zupełnie innej ligi producentów payloadów optycznych, które będą w stanie nawet konkurować z firmami, które robią takie typu, tego typu payloady do misji nie tyle biznesowych, co militarnych. Więc no mamy nadzieję, że tutaj e, misja będzie oczywiście wystrzelona w, te, w odpowiednim czasie, który tam jest przewidziany i oczywiście, że będzie sukcesem.
muszę o to zapytać, korzystając, że jesteśmy w tak wspaniałym miejscu, jakim jest Karpacz, pośród wspaniałych ludzi, inwestorów, akcjonariuszy, czy hype po stronie inwestorskiej na spółki space'owe nadal istnieje? Bo mieliśmy takie okienko jakiś czas temu, że inwestorzy zachłysnęli się satelitami, wszystkim, co jest związane, tak jak kiedyś było z sektorem gamingowym. Mhm. Teraz każda spółka, którą wie, my zbudujemy satelitę, my tam polecimy i co my tam nie będziemy robić w tym kosmosie. I inwestorzy też sięgali głęboko w kieszeni, rzucali tymi pieniędzmi. Niektórzy się przejechali, nie będziemy wskazywać paluchem, chociaż może wypadałoby, tak żeby od jasno rozgraniczyć tych, którzy faktycznie zrobili, dowieźli e, tak jak obiecali, od tych, którzy obiecali, co zrobią i z tego nic nie wyszło.
Mhm.
E, czy to było ze szkodą dla, w ogóle dla branży od strony inwestorskiej? Tak jak teraz tutaj jesteś, rozmawiasz z ludźmi e, i rozmawiacie na ten temat, czy jest jakaś nieufność, czy to zostało zatarte, czy właśnie te sukcesy, które udało się wypracować choćby Scanwayowi czy Creotechowi, który przecież też był, przecież był taki moment, że Creotech też był pod wielką falą krytyki i były powątpiewania, czy to aby na pewno i czy tam nie ma przesady i potężne pieniądze na to szły i, i była rzesza niedowiarków, ja pamiętam tą sytuację.
Mhm. Mhm. Mhm.
I Creotech się wybronił, tak?
Mhm.
Grzegorz konsekwentnie, twardo wybronili się, tak?
Tak jest, technologicznie.
Teraz wszyscy czekają, największa misja, już nikt nie pamięta tego, co było wtedy.
Mhm.
Jak oceniasz w tych rozmowach kuluarowych, w korytarzach, czy ten hype nadal jest, czy rysa na szkle pozostała?
No wiesz, na pewno jest na rynku, zawsze na każdym rynku jest trochę ludzi, którzy za dużo obiecują, tak? To też trzeba sobie z tego jasno zdać sprawę. Natomiast najważniejsze jest to, żeby robić swoje. My mamy wizję rozwoju, która jest bardzo, naszym zdaniem, rzeczywista. Opiera się na rzeczach, które konsekwentnie sprawdzamy. Dowozimy i pokazujemy, że i da się pozyskać polskiej firmie kontrakty biznesowe, komercyjne z różnych części świata i da się dowieść technologię w krótkim czasie, co pokazała chociażby misja StarVibe. Natomiast tak, no, rozmowy kuluarowe wyglądają mniej więcej tak, że e, oczywiście wszyscy pytają, e, co w najbliższym czasie będzie takim ważnym elementem dla sektora kosmicznego. E, oczywiście pytają też o inne spółki, ale mam wrażenie, że każdy, kto się orientuje w tych technologiach kosmicznych, o czym my też próbujemy cały czas, o co my też próbujemy cały czas zadbać, czyli chociażby właśnie cyklami edukacyjnymi, mówi, z czego to się tak naprawdę ten rynek kosmiczny składa, na co zwracać uwagę, a na co uważać. To widzę, że ci, którzy to rozumieją, doskonale wiedzą, że to są też tematy, które w dłuższej perspektywie zawsze przynoszą dobre rzeczy, tak? Czyli w dłuższej perspektywie zawsze widzimy, że biznes kosmiczny będzie rósł ogólnie jako sektor, ludzkość coraz częściej lata w kosmos, jest coraz więcej potrzebnych składników tego systemu, tej, tej infrastruktury satelitarnej, więc firmy, które dowożą, które są w stanie nie tylko przedstawić jakąś tam wyśrubowaną i fantastyczną wizję na rewolucję w, w kosmosie, ale po prostu są w stanie dostarczyć składniki produktowe do dużych i konstelacyjnych misji, no to te firmy będą z tym razem rosły. Tak jakby taka jest, takie, taka jest, takie są podwaliny naszych strategii związanych właśnie z sektorem kosmicznym. No i mam wrażenie, że raczej inwestorzy nie są rozczarowani, czy też jakimiś tam rzeczami, które się dzieją no, w różnych rejonach, powiedzmy, naszego rynku kosmicznego, ale bardziej są zainteresowani, bardziej są ciekawi, w jaki sposób w najbliższym czasie ten rynek się zmieni, czy są jakieś przełomowe kontrakty na, na horyzoncie, no i oczywiście w tym tle cały czas jest zawsze ta podwyższona składka do Europejskiej Agencji Kosmicznej, która jest wciąż dużą szansą dla polskich firm. Więc no, wszyscy, całe otoczenie i światowe, europejskie i polskie pokazuje, że rynek rośnie, więc no, jakieś tam chwilowe fluktuacje przez różnego rodzaju obietnice nie powinny moim zdaniem długofalowo wpłynąć na ten rynek.
Aż chciałbym Cię zapytać o te przełomowe rzeczy, które miałyby się w najbliższym czasie wydarzyć, ale nie wiem, czy to nie będzie odbierane jako pewnego rodzaju forma na przykład spekulowania, a jak się coś zmieni za dwa, trzy lata,
Mhm. Mhm.
bo to już historycznie z przeszłości też znamy takie sytuacje, to będzie za, za dwa lata, słuchajcie, to będzie takie modne, my o tym wiemy, a jeszcze lepiej, my to robimy już dzisiaj, tak?
Mhm. Mhm.
To za dwa lata w ogóle będzie super. Dlatego będąc dalekim od takiego spekulowania, co będzie ciekawe, bo wiadomo, że pewne rzeczy są oczywiście do przewidzenia, tak? Czyli potrzeby choćby na bazie kontraktów z Europejską Agencją Kosmiczną. No to te cele są wyznaczone na kilka lat do przodu. To nie jest tak, że ktoś się rano przecież budzi i myśli sobie, a dzisiaj sobie zrobimy to, a pojutrze zrobimy coś innego, a w weekend przemalujemy satelity na niebiesko, bo akurat teraz będzie, w tym roku pastele będą w modzie, tak? Jest jakiś plan ułożony. O tych składkach my też rozmawialiśmy wielokrotnie na antenie. Ten plan, no właśnie, on nie będzie dynamicznie jakoś chyba specjalnie realizowany, tylko jest rozpisany na te misje, potrzeby związane z tymi misjami są rozpisane na kilka lat.
Mhm.
Co będzie rozwijane w tym obszarze kilkuletnim?
Mhm.
Dlatego Cię pytam, co, a nie co będzie popularne, co będzie modne, albo jaka będzie potrzeba.
Mhm.
Wiadomo, że czasami ad hocowe potrzeby też są. Jak wspomniana wcześniej misja, czasami coś trzeba szybko zrealizować, wejść, zrobić projekt, wysłać, zrobić, zrobione, tak?
Mhm. Tak. Tak. Że wiesz, są dwie rzeczy.
I przejść dalej.
Takie, z jednej strony dynamicznie trzeba działać, jeśli chodzi, jeśli mówimy o strategiach i sposobach realizacji technologii kosmicznych przez spółki. Ja jestem gorącym zwolennikiem tego, w jaki sposób na przykład SpaceX rozwija swoje technologie, czyli robi po kolei wiele misji, mimo że one mają po kolei nawet duże szanse na, na to, że wybuchną. Po prostu za każdą misją coś sprawdzają, w odróżnieniu do na przykład Boeinga, który sprawdza Starlinera w taki sposób, że po prostu robi dwie misje, jedną w dwa tysiące dziewiętnastym, drugą teraz kilka dni temu i jakby te dwie misje, no to jest taki typowo waterfallowy sposób na realizację projektu, więc to jest to. Natomiast do, dobre pytanie zadajesz tak, bo co jest takim, powiedzmy, trendem, w jaki to sposób będzie teoretycznie działać. Dopiero co byłem na forum sektora kosmicznego w Warszawie.
w, w tym tygodniu. I tam prezes Polskiej Agencji Kosmicznej razem w takim dobry, dobry, dobrym rezonansie z, z ministrem Sługockim z Ministerstwa Rozwoju i Technologii powiedzieli wprost, potrzeby polskiej administracji, polskiego sektora publicznego, takie jakie oni identyfikują, a kto jest lepszym ekspertem jak nie oni, dla, dla polskiej gospodarki, to są dziesiątki, a nawet prawie że setki satelitów do dwa tysiące trzydziestego roku. Oczywiście można by się zastanowić, czy to nie jest wizja troszeczkę przekolorowana, natomiast jakby widać wprost, mówimy tutaj o konstelacjach na przykład sześćdziesięciu małych satelitów, piętnastu średniej, średniego rozmiaru satelitów, takich jak misja EagleEye, w których potrzebne są składniki i platformowe, i składniki optyczne, ale też sarowskie, czyli tych radarowych zobrazowań, takich jak robi na przykład misja, spółka ICEYE prowadzona przez Polaka Rafała Modrzewskiego. I to są wszystko składniki, które będzie budować w jakiś sposób polska gospodarka, a przynajmniej na to wskazują naj, najlepsi eksperci w Polsce. Mówię, nawet jeśli zrealizujemy dziesięć procent z tego, z tego ambitnego planu, a też mówię, minister podtrzymał taką, albo właściwie to wprost zrobił taką deklarację, że ta składka do Europejskiej Agencji Kosmicznej będzie podtrzymana w kolejnych latach, przynajmniej on o to będzie chciał zadbać, żeby była podtrzymana, no to w tym momencie mówimy o takim stabilnym podłożu do rozwoju technologii kosmicznych, czy to w Polsce, czy to w ogóle w tej części Europy. No, na tym to faktycznie spółki musiałyby robić coś w bardzo głupi sposób, a ani spółka Scanway, ani spółka Creotech, dwie notowane spółki na warszawskiej giełdzie, nie pokazały, że, że robią rzeczy w jakiś zły sposób. No to, to faktycznie ten, ten rynek, przynajmniej mówmy o tych rynkach notowanych, w jakiś sposób powinien dobrze prosperować. No myślę, że te kierunki są pokazane. Obserwacje Ziemi, dane satelitarne. My w tym wszystkim jeszcze obserwujemy właśnie rzeczy związane z autonomizacją misji, czyli właśnie kamerami, które mogą coś robić w satelitach. To są wszystko kompetencje, jakie mamy. Budujemy je w Polsce, no i mamy nadzieję, że będziemy mieli coraz więcej klientów, którzy będą w to inwestować.
Mam do Ciebie, kończąc, jeszcze takie jedno, może dwa krótkie pytania. Czy myślisz, że Polska ma szansę na przykład wyspecjalizowania się na tle Europy w określonych zadaniach przy misjach kosmicznych?
Mhm.
To jest pierwsze pytanie. I drugie pytanie z gwiazdką. Czy jeżeli do takiej specjalizacji by doszło, to czy na przykład spółki wiodące z sektora kosmicznego w Polsce zaczęłyby konsolidować rynek, wchłaniając pomniejsze firmy po to, aby jednak stworzyć sami, sami między sobą stworzyć konstelację, która jest mocna i, i dobrze działa jako system?
To tak, pierwsze pytanie dotyczące właśnie tego, jak to, jak to wyraziłeś,
Spec- wyspecjalizowanie się.
wyspecjalizowania, tak. No to w, jeśli chodzi o wyspecjalizowanie, myślę, że to jest właściwa, właściwe podejście, żeby się specjalizować. Ja też dosłownie dzisiaj, chyba nawet dosłownie przed chwilą, rozmawiałem właśnie z jednym z inwestorów na temat tej specjalizacji polskich spółek kosmicznych. Ja na to spoglądam trochę w taki sposób, że my zdecydowanie powinniśmy się specjalizować, bo tak, są firmy, które potrafią zrobić wszystko w sektorze kosmicznym, tam, nie wiem, Thales, Airbus czy Lockheed Martin, natomiast to są giganto, gigantyczne, miliardowe molochy. Jakbym był na poziomie inwestowania w konstelację satelitarną i miałbym, nie wiem, na to powiedzmy dwadzieścia milionów dolarów i chciałbym kupić najlepszy możliwy na rynku teleskop, który oczywiście na który mnie stać, to nie szukałbym tego wśród tych dużych firm, bo wiem, że mnie na nie nie będzie stać, i nie szukałbym tego wśród jakichś startupów, które mówią, że też potrafią zrobić wszystko w satelicie. Szukałbym tego w firmach, które są wyspecjalizowane. No i dlatego też Scanway próbuje się wyspecjalizować absolutnie w technologiach, które sobie zadaliśmy jako, jako kluczowe. Widzę też, że Cryotech też próbuje się wyspecjalizować. No i to jest właściwa droga. No, czy ta konsolidacja będzie i jak to by wyglądało? Ja też prowadzę dużo rozmów biznesowych na temat właśnie tego, czy w Polsce jesteśmy w stanie stworzyć taki ekosystem firm, które mogłyby razem dowieść coś większego. Mówi się bardzo rzadko o tym, żeby stworzyć jeden, jeden duży podmiot, czy tam powiedzmy, żeby jeden duży podmiot wykupił poszczególne firmy. Wydaje mi się, że to jest jeszcze za wczesny etap, żeby o tym, o tym móc mówić. Na pewno ta konsolidacja w końcu zawsze zachodzi. Widzimy to na przykładzie zachodnich firm, takich jak chociażby O H B, czy też, czy też, czy też Thales i Airbus. One też tworzyły kolejne oddziały związane czy to z optyką, czy to z jakimiś telekomunikacyjnymi rzeczami, właśnie wykupując firmy. No to się w sum-, w sumie zawsze musi na końcu zadziać, tak mi się wydaje. Natomiast, natomiast myślę, że w tej chwili Polska jeszcze ma do odrobienia parę, parę lekcji związanych z tym, żeby więcej powstało tych firm i więcej się wyspecjalizowało tych firm w poszczególnych rzeczach. To jest chyba na ten moment coś, nad czym powinniśmy się skupić.
A więc pytanie było zasadne, bo skoro w kuluarach już takie pytania się pojawiają, to obserwatorzy rynku widzą, że to prędzej czy później proces nieunikniony.
Ale na to trzeba też kapitału.
Ale to też trzeba kapitału. Jędrzej Kowalewski, Scanway, był moim Państwa gościem w trakcie dwudziestej ósmej edycji konferencji WallStreet w Karpaczu. Dziękuję, Jędrzej.
Dzięki.
Z Państwem się żegnam. Do widzenia. Partnerem programu była spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.